Witam serdecznie, Lukas z tej strony. Zapraszam Was dzisiaj takie małe informacje. Trochę będę się streścił. Na początku powiem, że ten film nie będzie przerabiany, bo to jest od razu będę go wrzucał na kanał. A mianowicie tak, kilka informacji dotyczących mojego kanału, a no mianowicie o Luce. Cieszę się, że tyle wyświetleń mam na tym kanale. Bardzo się cieszę, że aż tyle jest wyświetleń i to bardzo mnie cieszy. 44 suby to też jest fajny wynik. Mniejsza z tym, że coś tam chciałem. Druga sprawa, no cieszę się bardzo, dziękuję Wam wszystkim za to. Dziękuję za to bardzo. Kilka spraw dotyczących. Od za 2 tygodnie, nie w tym co teraz będzie, a za 2 tygodnie będą się pojawiały vlogi niezwiązane ani z informatykami, ani związanymi z grami. Będą takie życiowe vlogi dotyczące ogólnie życia. Kilka vlogów już, tam już 3 vlogi nagrałem, 2 vlogi nagrałem, żeby już mieli na zapas. To zależy, jak kolega się, nasz kolega wyrobi z renderowaniem oraz zrobieniem tego filmu. Ja tylko po prostu nagrywam, on ma pełną władzę do tego, znaczy nie pełną władzę w sensie, że on może wrzucać to, tylko że on będzie mi pomagał przy tworzeniu tego filmu. To jest właśnie jedna rzecz. Oczywiście będą, postaram się, będą Call of Duty, znaczy BF4 będzie, już się wrzuca jeden film, oraz roślinki kontra zombie. W pewnym czasie ja już przeszłem niestety Need for Speeda. Wszystkie części są na dysku, na innym na dysku do zapisywania, trzeba tylko po prostu obrobić i będzie wszystko w porządeczku. Może się będą pojawiały, chcę zrobić bardzo duży materiał, 4 godziny, ponad 4,5 godziny. Z tym, że muszę po prostu to, jakby wam wytłumaczyć, nagrać na raz, bo to będzie jednak troszeczkę nagrywania. Muszę przysiąść w pewnym momencie i to po prostu nagrać. Mam nadzieję, że mi się uda to nagrać jak najszybciej, ze względu na to, że po prostu też Też czasu nie mam zbytnio, a ostatnio mnie trochę czas goni. Tym bardziej, że chodzę na siłownię, to więc troszeczkę mam czasu mniej, ale staram się po prostu wszystkie materiały wrzucać na bieżąco. Dzisiaj wyjątkowo wrzucam jeden materiał i drugi materiał. Jeden materiał się pojawi jutro, go opublikuję. Jeszcze tylko nie powiem, jaki nazwa. I to będzie takie materiały związane z życiowo. Oczywiście będą pojawiały się niestety sporadycznie materiały związane z tym, co jest najważniejsze, czyli na moim kanale nie gaming, czyli programy. Niestety troszeczkę chęci nie mam, troszeczkę wedy nie mam na pomysły, nie mam pomysłu na jakie programy chcecie. Jeżeli chcecie zobaczyć jakieś programy, sekcja komentarzy pod tym filmem, proszę zostawić. Może jakiś będzie fajny, ciekawy program, to oczywiście go zainstaluję. Kwestia, czy to będzie na Linuxie, czy na Windowsie, mi to obojętnie, bo jest taka możliwość, że wirtualne maszyny są, więc mogę zainstalować Linuxa. Na Androida też mam możliwość zobaczenia programów, przetestowania i będzie to wszystko w porządku. Druga sprawa, w pewnym momencie może być tak, że w tygodniu nie będzie filmów, bo może się po prostu nie wyrobię z samym wrzucaniem, bo może po prostu tak będę miał tydzień zawalony, że po prostu zapomnę. Ale się postaram tak, że nagram kilka filmów na zapas i możliwość po prostu wrzucę po prostu kilka filmów na zapas, żeby były po prostu mieć filmy na jakiś zaś. Tak jak ja ostatnio zrobiłem, że wyjechałem, od kilka filmów pojawiło się. Chociaż jeden się film w ogóle nie pojawił, nie wiem czemu. Nie mam pomysłu, może nie zdążył się pojawić. Co tam jeszcze powiedzieć? Cieszę się, że ten kanał powstał. Powiem tak, troszeczkę historia. Kanał już ma 3 lata. Kanał jest związany z pasją moją, a mianowicie informatyką, też trochę graniem, więc niektóre filmy, które oglądacie, to są moje perspektywa, jak ja to widzę, a inne odczucia, jak ktoś to widzi. Tak samo jak Inaczej wam powiem. Jak ja to gadam, to gadam na troszeczkę na wyższy poziom wiedzy czasami i to po prostu trzeba zwrócić uwagę, że troszeczkę mniejszy stopień wiedzy prosimy. Mianowicie VPN-a trzeba troszeczkę poprawię wam ten materiał, obiecuję go poprawię, bo rzeczywiście trochę był tam spieprzony ten materiał. To było jednak na szybko nagrywane, więc on będzie poprawiony. Ogólnie mam zamiar wrzucić wam, jakby wytłumaczyć, się przygotować do jednego z materiałów, których od bardzo dawna zawiesiłem. Nie wiem czemuż, po prostu nie wiedziałem, jak to zacząć. Pojawił się pilotażowy odcinek, ale nie wiedziałem, jak to konkretnie, od czego zacząć. I podejrzewam, że zacznę od bardzo podstawy informatyki, czyli co to jest komputer, podstawowa budowa komputera i chyba to wszystko, troszeczkę teorii, troszeczkę historii. Tym bardziej, że sobie teraz to trochę rozpiszę na to, że sobie przy okazji mam możliwość trochę małej ściągi, a mianowicie mam właśnie tableta, który będzie mi umożliwiał po prostu troszeczkę więcej napisania informacji, a wam przekażę właśnie troszeczkę czytania z tej informacji. Co tam jeszcze powiedzieć? Na pewno nie zamierzam przestać nagrywania materiałów, jeszcze mi się nie znudziło. Za dużo trochę pieniędzy włożyłem. Druga sprawa, kolejna sprawa, czekam, aż będę miał możliwość kupienia procesora. Chcę kupić sobie jednak, wybieram swojego, ekonomicznie mnie wyniesie AMD FX-a z serii ósemki, tego troszeczkę mocniejszego, najmocniejszego jakiego jest, żeby po prostu to wszystko mogło działać, współdziałać ze sobą. Mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku. Pójdzie komputer, ruszy z tym nowym procesorem. A co z procesorem związane, to muszę przeinstalować wtedy system. I się zastanawiam nad siódemką czy ósemką. Zobaczymy, ale prawdopodobnie na siódemce zostanę jeszcze trochę. Wsparcia jeszcze mamy. Jak i przez Jak już sobie zrobią ten, bardziej zrobią już lepszego tą dziesiątkę, to od razu już przechodzę na dziesiątkę. Warunki na komputerze akurat umożliwiają mi przejście na dziesiątkę. Zobaczymy, będę na bieżąco patrzył, jak tam jest z tym systemem. Zobaczymy. Oczywiście nie zapomnijcie o łapeczce w górę, subskrybuj. Trzymajcie się, do usłyszenia. Pa!